Cześć, myślę, że pora na mały update. Czytam, jak wiecie, Gdy zgaśnie nadzieja z wydawnictwa Filia, egzemplarz, który otrzymałam do recenzji. I chciałabym Wam przedstawić kilka swoich drobnych refleksji z tego momentu, w którym jestem. Jeszcze nie po całości, ale z tego momentu, w którym właśnie się znajduję. Jeżeli chodzi o język, to mamy tutaj do czynienia z bardzo poprawną polszczyzną i myślę, że to jest zasługa tłumaczki, chociaż widać ewidentnie, że pisała to kobieta i o ile w partiach dotyczących bohaterki Anny to absolutnie nie przeszkadza i wręcz dodaje uroku, o tyle w partiach dotyczących Johnny'ego no to już jest trochę zgrzyt. Mimo tego, że autorka tutaj próbuje ten swój język dostosować do słownictwa, jakim powinien się posługiwać, albo przynajmniej w jej mniemaniu posługiwał się lotnik RAF-u, to warstwa narracyjna widać, że jest mocno kobieca i ta perspektywa Johnny'ego na tym trochę cierpi. Niemniej jednak jest to na ten moment dość wciągająca lektura.